Totalna porażka dla wielu z nas kojarzy się z latami dzieciństwa, latami, gdy jeszcze Cartoon Network publikował wyjątkowe i wręcz magiczne seriale. Niestety z biegiem czasu kreskówki traciły swoją wyjątkowość w kresce, a także fabule i stawały się niczym w porównaniu do swoich pierwowzorów. Dziś przeanalizujemy sobie, dlaczego totalna porażka przedszkolaki jest taka, jaka jest. Dziś cała prawda o Total Dramiramie. Zacznijmy od tego, że chciałbym was serdecznie zaprosić na stronę eneba kropka com, gdzie z moim kodem KOWAL macie trzy procent zwrotu na każdą grę. Kupujcie tanie gry i przy okazji możecie mnie wesprzeć. A także jak ktoś chce, to może sobie kupić wspierającego na YouTubie. Dziękuję, pozdrawiam. Zacznijmy od końca totalnej porażki. Twórcy dali nam ostatni sezon w postaci spin-offu w tym samym świecie. Bohaterowie, kreska, po prostu wszystko było tak jak w totalnej porażce. Jednak Wariacki Wyścig nie sprzedał się tak dobrze jak kultowa Totalna Porażka. Był to wręcz spadek, który kosztował wiele, gdyż produkcja Wariackiego Wyścigu miała mieć tyle samo sezonów co Totalna Porażka i odcinki Wariackiego Wyścigu miały się przenikać z Totalną Porażką. Czyli pomysł był dość dobry i myślę, że dosyć ciekawy. Ale czegoś zabrakło. Serial był po prostu nieciekawy. Była to taka tania kopia Totalnej Porażki w trasie. Wydawało się, że serial stracił to, co było najlepsze w Totalnej Porażce, czyli wyjątkowe postaci. Duncan, Alejandro, Szef czy nawet Chris. Tych postaci nie da się zastąpić. Fresh T V, czyli twórcy, po tym jak zauważyli spadek zarobku, postanowili stworzyć totalną porażkę przedszkolaki, która pomimo wszystko daje wiele ciekawych wątków, na przykład wątek rodziny Duncana, ale to naprawdę bardzo rzadko. Przedszkolaki, przedszkolaki, Przedszkolaki doczekały się aż stu dwudziestu dwóch odcinków, tyle samo co mają wszystkie sezony Totalnej Porażki, więc można śmiało powiedzieć, że Totalna Porażka Przedszkolaki to zwykły skok na kasę i Fresh T V to odczuło, gdyż zapowiedzieli dwa nowe sezony starej Totalnej Porażki, ale co, jak i kiedy, to jeszcze będzie w innym materiale. Dzięki serdeczne za oglądanie, możecie wbijać na nasz serwer na Discordzie, elo elo.